Cześć, witam, Mateusz Gessler, pozdrawiam bardzo serdecznie czytelników Motogen.
Jesteśmy na otwarciu nowego salonu Harley-Davidson. Spotkaliśmy Mateusza Gesslera, znanego restauratora, który chyba od zawsze pasjonował się motocyklami. Mateusz, kiedy zaczęła się twoja przygoda z motocyklami i jak to się w ogóle zaczęło?
14 lat, 13, 14 lat, zaczęło się bardzo prosto. Mój ojciec Patrice mi kupił pierwszy taki skuter. To było 103 SP, taki Peugeot motorower, taki bez pedałów, który pchałeś, żeby biegnąć i skakałeś na niego i to jechało tak po przeróbce mojej to jechało dobre 70 na godzinę.
Zjeździłeś z tego, co nam kiedyś opowiadałeś, dosyć dużo kilometrów. Były też przygody. Opowiedz nam o swoich przygodach na motocyklu.
Słuchaj, najlepsza przygoda to miałem teraz, w lutym, bo w lutym skończyłem nagrania telewizyjne, wsiadłem na motor na GS-ie i pojechałem do Eko, zrobiłem Warszawa, Berlin, Berlin, Amsterdam, Amsterdam, Paryż, Paryż, Barcelona, a z Barcelony potem przez Alpy i większość czasu padało, zimno było, byłem sam, ale potrzebowałem się trochę tam wyczyścić głowę i jakoś tam pomyśleć o dalsze kroki. Także motor dla mnie jest pasją, bo to jest miejsce, gdzie mogę spokojnie pomyśleć, mogę się wygłupiać, mogę trochę adrenaliny złapać. To mnie uspokaja, to jest taka moja muza.
A co tam było z paryską fontanną kiedyś?
<laughs> Że byłem z tyłu i wylądowałem w wodzie, no faktycznie, to było tak, że trzymałem, a kolega miał trochę gorsze szczęście, bo ja wylądowałem i się obudziłem w wodzie, a kolega się niestety obudził w mur, także on miał gorzej.
Mateusz, gdy spotkaliśmy się w wakacje, jeździłeś troszkę innym sprzętem. Teraz jest z tobą Harley. Czy to jest zmiana stylu, zmiana motocykla?
Nie, ja mam teraz na dzień dzisiejszy trochę motorów w garażu, także nie ma takiego jednego motoru, który bym nie kochał. Także ja uwielbiam Harley, mam też Irona 883, to jest 48, ale też mam GS, a mam kilka motorów, także i mam też z SP, mam jeszcze takie przeróbkę, jak taki Shapi, nie wiem czy znasz, taka Yamaha stara, taka z takimi dużymi kołami, no wszystko co ma dwukoły, nawet mam rowery kilka, także.
Czy z tym Harley'em wiąże się jakiś plan na dalszą podróż?
Tak, ten model to jest idealny model na śmiganie na Warszawę, bo to jest model, który bak nie jest jakiś ogromny, także często musisz tankować, ale też jest twarde zawieszenie, to jest Sportster taki, żeby śmigać, bolfarówka taka fajna. Ale tym podejrzewam, że też zrobisz tak kilka kilometrów dookoła Mazowsza i też się pobawisz. To jest fajny motor, bo ma bardzo fajny silnik i mają ten sześciobiegowy skrzynię, także to jest fajny, fajny motor, żeby się pobawić, ale czy dłuższą trasę? Chyba nie. Te są lepsze, te większe. To nie.